Cześć, z tej strony Tomek, Kursy Ratownictwa. Jeżeli wybierasz się do krajów, na których występuje zagrożenie malarią, posłuchaj, co ma do powiedzenia najbardziej doświadczona osoba, którym spotyka się z tym na co dzień. Siostra.
Malaria oczywiście istnieje, jest i trzeba ją leczyć. Moje pierwsze takie doświadczenia malarii niestety nie były miłe. Temperatura 40, niemożność zjedzenia niczego, oczywiście problemy żołądkowe i depresja, co nie u wszystkich może występuje, u mnie niestety była, więc płaczę z byle powodu. Trzeba uważać, trzeba się zabezpieczać, są leki, które na pewno przed wlotem z Polski już otrzymujecie. Tutaj też trzeba uważać, jakieś symptomy, jeżeli się pojawiają, typu temperatura, problemy żołądkowe. Trzeba się zgłaszać do najbliższej jakiejś takiej właśnie miejscowości, jednostki, gdzie jest klinika czy szpital, który może zbadać i po prostu w razie czego też leczyć.
Siostry zdaniem lepiej leczyć na miejscu, czy lepiej leczyć w kraju, w którym pochodzimy?
Lepiej zawsze, chyba niestety lepiej leczyć na miejscu, bo po prostu wiemy, o co chodzi. I mamy też leki, tak, mamy leki i wiemy, po prostu malaria czasami da się nawet z twarzy, z zachowania pacjenta poznać, nie?
Mają większe doświadczenie.
Nieleczona może doprowadzić do malarii mózgowej, co niestety jest bardzo poważną komplikacją, może nawet doprowadzić do śmierci.
Wiele osób niestety uważa, że nie pojedzie do kraju, na którym występuje malaria, bo się bardzo boją.
Bardzo dużo osób się przewinęło u nas, naprawdę. Dużo i lekarzy, wolontariuszy, rodziny, która przyjeżdżała, by zobaczyć naszą misję. Jeżeli mają tabletki, które zabezpieczają przed zachorowaniem lub jeżeli po zachorują, to objawy są o wiele słabsze, nie przychodzą tak ciężko jak powiedzmy bez tych właśnie zabezpieczających tabletek, no to nic im się nie dzieje, więc to nie ma aż takiego niebezpieczeństwa. Nie jest to, że malaria występuje u każdego, musi wystąpić. Są tereny bardziej malaryczne, tereny mniej malaryczne. Po prostu trzeba sobie doczytać, zobaczyć w teren, w który się udajemy.
I to, co siostra powiedziała, trzeba doczytać. Na tym będziemy tutaj kończyć kwestię malarii. Oczywiście nie jesteśmy w stanie dopowiedzieć tutaj wszystkiego, ale moim zdaniem nie bójcie się wyjeżdżać w rejony, gdzie występuje malaria, tylko przestrzegajcie podstawowych zasad, o których tutaj mówiła siostra. Więcej poczytaj na naszym blogu. Dziękuję.
Dziękuję.